Obchodzimy dziś niezwykłą uroczystość. dziewięćdziesiąt cztery lata temu Polska wyzwoliła się spod jarzma zaborców. jedenastego listopada jest świętem odzyskania niepodległości. Zastanówmy się przy tej okazji i zapytajmy samych siebie, czym jest ta niepodległość?
Chodź, chodź opowiem Ci o mojej Polsce, o Polsce Mieszka i Chrobrego, i jej świetności za Kazimierza Wielkiego. Opowiem o Polsce tonącej w zieleni traw, zieleni, jaka tylko jest możliwa pod polskim niebem. Opowiem o Polsce, o Kościuszce Kosynierze, co walczył w chłopskim stroju, i o Piłsudskim, co z legionami wyruszył do boju. O tęsknocie poetów Mickiewicza, Słowackiego i Norwida. A wiesz, ta tęsknota to ból i nieustanna myśl o łanach zbóż i smukłych brzozach i wierzbach rosochatych, płaczących za swoimi synami. To rozpacz matek i ojców, rozdzierający krzyk ziemi rodzicielskiej, znękanej, zszarganej, zszarpanej, strugami krwi polskiej nasiąkniętej. Chodź, opowiem Ci o dzieciach rzeźni, o pamięci polskiej mowy w codziennym pacierzu i o tym, co tacy jak Ty i ja robili, by przetrwała, by nie zginęła, byśmy mogli żyć.
Tak rozpoczęła się tra- tragedia naszego narodu. Trzej sąsiedzi, Rosja, Prusy i Austria, zawarły między sobą sojusz i dokonały rozbiorów Polski. Było to w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim, tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim i tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Podejmowano próby ratowania ojczyzny, ale silne wojska państw zaborczych skutecznie je udaremniały. Polska przestała istnieć na mapach Europy.
Żegnaj, żegnaj nam, droga kraino, żegnaj nam, kraju kochany. Niech dzisiaj jeszcze krew i łzy płyną, niech się ukoją tyrany. Krew i łzy zmogą wszelkie kajdany. Nędza i ucisk przeminą. Tymczasem żegnaj, kraju kochany, żegnaj nam, biednych kraino. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku wybuchło powstanie kościuszkowskie. Niestety zryw upadł. Waleczność kosynierów nie wystarczyła, by przesądzić o jego zwycięstwie. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Rosja, Austria i Prusy dokonały ostatniego rozbioru Polski. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku w Warszawie wybuchło powstanie przygotowane przez żołnierzy ze Szkoły Podchorążych pod dowództwem Piotra Wysockiego.
Po upadku powstania listopadowego wielu jego uczestników wywieziono na Sybir. Inni masowo opuszczali kraj, udając się na emigrację. Największym skupiskiem emigrantów stała się Francja, gdzie znaleźli schronienie Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki i Fryderyk Chopin.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie.
Do kraju tego, gdzie winą jest dużo popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie.
Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są, jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku jeszcze raz Polacy odważyli się przeciwstawić losowi. Powstanie styczniowe było kolejnym wielkim zrywem. Wal- W walce o niepodległość, krwawo stłumione po półtora roku, przyniosło jego uczestnikom kary w postaci konfiskaty majątków i zsyłki na Sybir.
Był taki rok, rok sześćdziesiąty trzeci. Śnieżył się styczeń, poszli niepomni przez drogi obliczeń. Poszli, by walczyć. Najgodniej, najprościej. Życie położyć przy budowie dzieła, które się zwało wskrzeszeniem wolności, i krzyknąć światu: Polska nie zginęła. Był taki rok, rok sześćdziesiąty trzeci. Bój beznadziejny, odwaga bez miary. Przez krew, łzy, droga mozolna. Był przedostatni etap, próba wiary, aby w nas dzisiaj żyła Polska wolna.
Królewski szyk piastowy, nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie wrogi pył, krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdzie w żywot trumnę, w ojczyznę imię i w jej cześć, wolności czoła dumne, odzyska ziemię dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
W tysiąc dziewięćset czternastym roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Mocarstwa europejskie, wśród nich Rosja, Austria i Prusy, stanęły do walki. Ich klęski, pilnie śledzone przez Polaków, dały znowu nadzieję na wolność. Tym razem miały się one spełnić. Szóstego sierpnia Józef Piłsudski ruszył ze swymi legionami do boju.
Na krwawy, matko, idę bój. Żołnierska trąbka woła, żołnierski szary na mnie strój, lecz w ręku miecz anioła. Na polach legną śnieg błękitnie, lecz w duszy sad wiosenny kwitnie. Jeśli powrócę, matko, dzień ten będzie dniem wesela. Zapukam cicho w twoją sienię, w majowe strojną ziela. Do stóp przypadnę twych, i złożę starganą z szyi mej obrożę. Gdybym nie wrócił, matko, ty, wyraz ten, co z pacierzem użyłaś, wspomnij i wskroś łzy, pomyśl, że mlek żołnierzem i że z jodłowym wieńcem słowa nade mną już kochanka sława.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Na wojence ładnie kto Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Maszeruje wiara, pot się trawy leje. Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, to tak Polska grzeje. Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, to tak Polska grzeje. Wojenko, wojenko, macie tam koszańca, kogo ty pokochasz, Kogo ty pokochasz, jeśli nie powstańca? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, jeśli nie powstańca?
Bywaj, dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć, wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. Po cóż ta łza w oku? Po cóż serca bicie? Tobiem winien miłość, a ojczyźnie życie. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka. Niepodległość Polski to twoja rywalka.
Czuję to, bom Polka, ojczyzna w potrzebie. Nie pamiętaj o mnie, nie oszczędzaj siebie. Kto nie zna jej cierpień i głos jej przytłumi, niegodzien miłości i kochać nie umie.
Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć, wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej?
Już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.
Zawsze noszę przy sobie list mojej ukochanej córeczki. Ja, zdawałoby się twardy żołnierz, płakałem, gdy czytałem słowa skreślone rączką mej Krysi.
Tatusiu, drogi i najukochańszy. Wpierw Cię Najświętszej polecam Panience i promień słońca posyłam najrańszy. Żebyś Ty wiedział, tatusiu, jak smutno w domu bez Ciebie i jak bardzo źle. Jak dzień przechodzi w noc ciemną, okrutną. Jak za serduszko coś chwyta i rwie. My już dawno uśmiechu nie znamy. To byś do Krysi wrócił i do mamy. Po coś, tatusiu, tak długo w tej walce? Tutaj słoneczko pomale się toczy, wszystkich coś boli, a nawet mojej lalce, drogi tatusiu, postupniały oczy. A i w ogródniku mniej pachnie kwiat róży. Tak wszystko w smutku wlecze się i dłuży. Długo bym jeszcze po papierze białym kreśliła słowa mą rączką niewprawną. Krysia tatusia kocha sercem całym, nie widziała go już bardzo dawno. Tatusiu, dziś się twa Krysia nie smuci, bo tatuś list ten przeczyta i wróci.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Niemcy podpisały kapitulację. Koniec wojny. Mamy wolną Polskę. Radość ogromna. Wszyscy cieszą się, ściskają, a wielu nawet płacze. Uroczyście biją dzwony. W mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto.
I my dziś wyrażamy swą wdzięczność i uznanie wszystkim tym, którzy walczyli i ginęli za naszą wolną Polskę. Oddajmy hołd naszej ojczyźnie. Nie lękajmy się być Polakami. Przecież Polska nie umarła, póki my żyjemy.
Nie zginęła, zmartwychwstała, mimo srogich burz. Wstała wielka i wspaniała, w blasku jasnych złóż. Spadły pęta i kajdany, pierzchnął zdrady wróg. Czas wolności znów nam dany, wrócił nam ją duch. Nasze pułki, te sokole i nasz biały ptak rozwinęły wolne skrzydła w sam podniebny szlak. Niepodległa zmartwychwstała, niechaj dzwoni dzwon, niech w niebiosa pieśń się wzbija z wszystkich polskich stron.
Wielkie brawa, wielkie.